Mam palas. Jezus.
Ja pierdolę.
Defuse, man! Kurwa!
300.
Defuse! Ja pierdolę! Jamaica.
Jamaica!
O kurwa, co jest ty? Ale mam teamek dojebany, co?
Mogę tobie flashnąć, jak chcesz.
No, a jak mi to nie będzie przeszkadzało, to git. No i chuj. UW. Mój jest Ej, kurwa, zajebał mi! Nie, który to? Ej, zabiłem go, ale nie bezpośrednio. Poduchę pod dupsko, czy nie?
Nie.
A to nasz!
Czemu ty mi zajebałeś?
O kurwa, to ty!
Ja pierdolę, Ace'a prawie zajebałem.
Nie,
Przepraszam.
Ja tak patrzę, co on do mnie z respa strzela?
Ja pierdolę. Nie, kurwa.
O kurwa mać! Ja pierdolę! Co on robi? Ej!
Ale wy chcecie konem wyjść, tak?
Tak.
No to ja wam temple daję i wy tylko wchodzicie w ninja, żeby...
I palak ninja, no.
No.
Kon.
Kurwa, zaciąłem się.
Dwóch konie, dwóch konie, no co jest? Dwóch do prawej w konie, Lisu.
Kurwa!
Dwóch, ale wy musicie pchać tego kona, chłopaki.
No nie, oni się zblokowali, stary.
I can't see nothing, I smoked mid. Can go short now. Short close.
Short 1 HP.
Palace one. O kurwa, zabiłem się. <laughs> I tak bym się zabił. O kurwa.
No jest listen. Nobody. One ramp.
Palace, palace. Stairs.
Stairs.
O kurwa. Ja pierdolę. Ej, dobra, nie. Macie zakaz klipowania tego. Ej, Barrel, sklipnij to, kurwa.
Hey, excuse me?
Czemu mi... A, bo właśnie miałem pytać, czemu mam kurwa poziome... <laughs> Nie, czemu ancient, kurwa? Czemu? Czemu? Czatu i punktów widza, który kupił. Co on robi? Ej! Wake up, man, wake up! O! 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 Dziwne. Overwhelm. Kurwa. Co ja mam zrobić tutaj?
Wysraj się i pierdol.
Co? <laughs> Gili, gili.
Dobra, jak kurwa cije?
No ci!
Dobra, no ale kurwa, możesz mieć kurwa, nie wiem, takie ten? To bez sensu jest kurwa.
No jak jest bez sensu?
Dobra, masz, akceptuję ci to kurwa, gówno.
No ty, no jest takie słowo.
Do wszystkiego dam, ci, kurwa, ta, pa, da, to, ti, ta, tu, tu.
No możesz, no możesz, no.
Zajebiście, kurwa. Gameplay, kurwa, kto, co za debil to wymyślił.
O kurwa, nie wiem, ja idę na następną rundę, bo jesteście kurwa tragiczni.
No ja mogę solo grać chyba. O kurwa.
no, To jest tragiczne.
To jest tragiczny. Enigma, proszę, mój pies ma stwardnienie rozsiane i jedyny sposób, by go wyleczyć, jest, żebyś zagrał lasta pomóż.
Mam nadzieję, że zdechnie.
Co ty mówisz, kurwa? Ten X. Jak się spuścić?
5 HP mają.
Plecy. S. Kurwa, Zeriel w ogniu. O, dosłownie.
Ja pierdolę. Kurwa! Tylko na świecie. Przysięgam.
Ty. To co to jest?
Mogłem kurwa kupić na markecie, więc pewnie same gówno kosy tam będą.
Rękawice chyba z Blue Sportów.
Ale dało się gorzej.
Ale oddało.
Ale oddało, kurwa ty.
Jeszcze powiedz, że Battle Scarred, kurwa. Battle Scarred!
Płotka, co jest? I płotka zrobiła jaskółkę. Damn. No tego się nie spodziewałem po płotce, nie? Kiedy ona się tego nauczyła? PogChamp. <laughs>
Two banana. Going city. Watch out long.
O kurwa, nowe podniosłem. No dobra, idę na schody, nie?
Two bananas still.
<laughs> O czym my gadamy? Ja nie wiem, kurwa, jak to w ogóle zrobiłem. O, mam diamenta! Nie! Ty, bo diament
Kurwa, ty mnie goniąc ją wziąłeś z wózka, ja ją do wózka wsadzałem.
Ej, pany, bo były dwa diamenty i ktoś się rozjebał.
Debil.
Debil.
Yeah, no. One number. 6.
Oh, one number, okay.
Yes.
From 1 to 6?
Same from 1 to 6.
5.
Nice.
Alright, thank you.
Take my loot.
Appreciate it.
Take My inventory and give me this.
Co on robi?
Kill me!
Why?
You don't kill me? I very
Chuj chodzi, ty. Ja nie wiem. Yeah, goodbye, man. O co tu chodzi, ty? Kurwa. Ej, zaciąłem się, Geralt! What are you doing, man? Geralt! Nic nie mogę zrobić, kurwa.
Ciekawe, czy taki mocny, na jakiego wygląda.
Ciekawe, ciekawe, no. Co robi? Kogo bije? Szapoba.
Dać ewentualnie, ale oglądać twojego no nie mogę i chuj. Nie ma.
Niech na Twitch wejdzie, ale to on mi chce coś pokazać, a nie ja jemu.
Nie.
No i co?
A. Wiesz, co jest problemem tego, że nie możesz kliknąć w streama?
Co?
Jednak ci go nie włączyłem.
Aha.
Teraz ci go włączyłem dopiero.
Ile razy nie włączyłeś streama, a ja jestem nieogarnięty, bo kurwa myślę, że nie umiem komputer. To jest twoja wina. Wiele razy pewnie tak było. Ma to. Kurwa, naprawdę, weź. To jest tak samo, jak ja czasem idę kupować dług dwa razy, bo ja nie pamiętam. Ja nie pamiętam.
O fuck.
Actually, mrowienie wynika z nadaktywności zakończeń nerwowych.
Przyznaj się, że wpisałeś to w chat GPT i teraz próbujesz to błysnąć. Przyznaj się. Just say it. O kurwa, przepraszam. O kurwa! Co ja dropłem? Fejda dropłem! Czemu to jest shared?
Czemu?
Kurde, czemu Shareda dałem jednak?
Czemu?
Glock Fade! Debil.
Bo jeżeli chodzi o jakieś durne bindy i tak dalej, to możesz to zrobić 3 razy lepiej, jeżeli sam sobie to ogarniesz. A jeżeli chodzi o jakość audio, bo realnie mikser nie jest ci potrzebny.
Ścieżek, kurwa, szybko, to jest dla mnie najważniejsze.
No kurwa! No co to było?
Ja nie wiem, kurwa, jak to w ogóle zrobiłem.
O, dalej nie
Czego ty drzesz ryja, kurwa? My nie widzimy tych twoich pierdolonych... Teruba cię cały czas goni?
Ej, kurwa, mam halucyny jakieś, się wszystko rusza nagle.
U mnie masz czarny.
Ej, zepchało mnie! Spadłem!
Żyjesz, nie ruszaj się.
Nie, nie żyję już. Umarł.
Jak nie żyje? Przecież stoi.
A, nie spadłem, nie spadłem. To jest iluzja chyba.
Nie, ja nie mogę już zmienić na niego ekranu, więc nie żyję.
No u mnie stoi na...
Stoję, ja dalej stoję.
Pizza kłody podarta tkanina.
Ja pierdolę, można zrobić 100 talerzy. Ta gra jest piękna. Dla kobiet. Co on robi? Ej! Co, szukamy diamentów. XD! <laughs> No to poszukane. <laughs> Co? Co ja odjebałem? Debil. Tak zwany. Debil. O! Uchodźcy! Siema.
Nie masz lawy, ale masz lamę.
Czemu telewizor jest włączony? Jest no signal.
Ja pierdolę!
Never forget.
Ej. Jedyne, czego mi tu potrzeba, to z bronią, a w nim gold scar. Ej, wtedy mogę wygrać solo yolo, niepotrzebny mi jest oddział. Ej, zaraz padnie kilka fragów, ziomek, easy game boy, weź to obczaj. Ej, gdy otwieram skrzynię i wylatuje złoty skarb, mówię pokczam. Ej, wskaż mi ziomek typa, któremu ze skarem się nie cieszy morda. Ej, wystarczy 30 kulek magu i już leży cała horda. Ej, zdobywając te przepiękne cudo, otrzymujesz tytuł lorda.